Znowu trafiamy na giganta, czyli PSG, ale my już udowodniliśmy, że też gigantem jesteśmy. Może trochę czasami nierównym, ale jesteśmy. I znowu 1-1, czyli znowu emocje gwarantowane w drugim spotkaniu. Klasik. W lidze jakoś dotrwaliśmy sobie do końca i mistrzostwo mamy już praktycznie pewne, wystarczy, że wygramy jeszcze jeden mecz.
Dlatego wybaczcie, że skupiam się aż tak bardzo tylko na tej Lidze Mistrzów. Po prostu wiem, że w lidze cały czas utrzymujemy pozycję lidera, więc nie mam czego wam pokazywać. Tym bardziej, że ligę zdobyliśmy już w tamtym roku i nawet gdyby powinęła się noga, no to nic nowego nie zdobędziemy. A Liga Mistrzów jest ważniejsza i ciekawsza.
Przejdźmy więc do tego, co najciekawsze i tam zaczynamy z grubej rury. Malen ładuje gola i jesteśmy na prowadzeniu, także nasze marzenia za niedługo mogą się spełnić, ale musimy mieć cały czas chłodne głowy. W tym meczu mieliśmy naprawdę dużo okazji i szokujące było to, że byliśmy po prostu lepsi. Bramkarz PSG ratował ich w wielu momentach, ale nie zawsze miał na to szansę, bo czasami się po prostu nie da uratować przed Boniface'em. Co prawda my też byliśmy ratowani przez naszego bramkarza, chociażby w tym momencie, jak widzicie, Barcola miał świetne rajdy. Gdyby nie Verbruggen, było